Dzień dobry, Kamil Śmiałkowski, Człowiek z Popkultury. Witam w kolejnym odcinku podcastu Tylko dla Twoich uszu. Opowieści o Jamesie Bondzie i rozmaitych rzeczach dookoła. Dzisiaj zajmiemy się, skoro rozmawialiśmy już o samej książce Casino Royale, to dzisiaj w odcinku czwartym zajmiemy się tym, no, co z tej książki, co z tej powieści pierwszej ważnej wynikło. A przez lata, dekady wynikały rzeczy najrozmaitsze. Pierwszą sprawą było to, że, o czym dzisiaj mało kto pamięta, no bo niewiele z tego zostało, to, że Casino Royale bardzo szybko zostało zekranizowane, już w 1954 roku. Książka miała raptem rok, ale wypatrzyli tą fabułę amerykańscy producenci pewnego cyklu telewizyjnego. On się nazywał, żebym nie pomylił, on się nazywał Climax. I polegał na tym, że były to takie filmiki telewizyjne, każdy z osobną fabułą, z innymi postaciami, po prostu takie kryminalne opowiastki. Stwierdzili, że sama fabuła jest fajna, zwłaszcza spodobało im się to, że dużo dzieje się w jednym konkretnym miejscu i tam mamy kulminację przy tym stole, kiedy oni grają w tego bakarata, kiedy jest napięcie, są stawki, dzieje się po prostu. No i nakręcili film telewizyjny, który tak naprawdę niemalże w całości ograniczył się do tej jednej sekwencji. Jimmy'ego Bonda, zmieniono mu imię na bardziej amerykańskie, zagrał Barry Nelson, a Peter Lorre, znacznie bardziej rozpoznawalny aktor, zagrał Le Chiffre'a, czyli główny czarny charakter. No niestety, były to czasy, kiedy nie szanowano, nie dbano o zachowanie dzieł kultury popularnej. W związku z tym dzisiaj nie mamy możliwości obejrzenia tego. Po prostu tą taśmę czy wyrzucono, czy nagrano na niej ponownie jakiś inny program, bo taki był zwyczaj w latach 50., 60. W telewizjach. Taśma była droga. Podobny problem mamy do dziś chociażby z wieloma odcinkami kultowego brytyjskiego serialu Doctor Who, gdzie nie ma ich po prostu, nie zachowały się, bo na nich nagrano jakieś kolejne inne produkcje BBC. Tak samo było wtedy w 1954 roku z pierwszą wersją Jamesa Bonda. Później, kilka lat później, jeszcze wciąż jesteśmy przed rozpoczęciem cyklu filmowego, Casino Royale pojawiło się jako pierwszy Bond też w wersji komiksowej.
Opowiadałem już o tym wcześniej. Wtedy mówimy o komiksie prasowym, czyli takie 3-4-obrazkowe stripy komiksowe, które ukazywały się codziennie w brytyjskiej prasie. Casino Royale jako pierwsze zaadaptowano na komiks prasowy. To był rok 58. Spodobało się to na tyle, że zaraz po nim zaadaptowano kolejną fabułę Fleminga i kolejną i zasadniczo trwało to przez wiele lat, nawet kiedy skończyły się już opowieści Fleminga, no to scenarzysta już tak dobrze znał Jamesa Bonda, że jechali dalej po prostu, że tworzyli sobie kolejne dziesiątki fabuł opowieści i było to pierwsze medium, które tak mocno weszło w Jamesa Bonda poza samą prozą Fleminga, żeby tworzyć dużo własnych, osobnych fabuł i rozwijać i tą postać, i rozmaite wątki, i świat mu towarzyszący. Później przez lata te rzeczy były niedostępne. Z czasem wyszły już w kilku edycjach. Pierwsza edycja Casino Royale właśnie wygląda w ten sposób. Tu pokazuję to do kamery, jeśli Państwo tylko słuchają, no to to jest ten moment, kiedy należy sobie na chwilę włączyć YouTube i obejrzeć. Tak wyglądała pierwsze wydanie Casino Royale komiksowego. Później było wydanie drugie w zupełnie innym formacie takich omnibusów. Później jeszcze było wydanie trzecie. Można to bez najmniejszego problemu zdobyć, znaleźć i przeczytać. Warto, bo jest też dość ciekawy rytm takiego komiksu prasowego. Jak mówię, mówimy o, <clears throat> jak mówię, 3-4-obrazkowe stripy. No i głównym zadaniem scenarzysty jest stworzenie króciusieńkiej opowiastki, która dla przypadkowego czytelnika będzie jakąś atrakcją. Coś tam się stanie, ktoś powie coś wyrazistego, ktoś kogoś uderzy, postrzeli. Będzie akcja. Będzie, no, warto poświęcić temu te kilkanaście sekund. No a z drugiej strony warto też z myślą o czytelniku stałym, wytrwałym, codziennym, warto też zadbać o niego, czyli nie tylko akcja musi się toczyć i ta historia musi zostać opowiedziana w całości, ta fabuła, ale też praktycznie za każdym razem dobrze by było zrobić jakiś przynajmniej maciupeńki cliffhanger, zawiesić akcję, spowodować, żeby ten nasz czytelnik chciał, czekał na kolejny dzień, kolejny odcinek, kolejny pasek. Ta seria James Bond, Casino Royale i późniejsze komiksy prasowe z Jamesem Bondem naprawdę to potrafią i naprawdę warto do nich zajrzeć. No a później Później Casino Royale miało chwilę przerwy, bo tam była idea, żeby nakręcić jakiś film na podstawie tego, kinowy, bo Ian Fleming sprzedał do tego prawa, ale nie potrafili się do tego porządnie zabrać, nie potrafili zebrać i dobrej ekipy, i dobrej obsady, i budżetu. W międzyczasie prawa do wszystkich pozostałych fabuł z Jamesem Bondem i istniejących, i napisy, i tych, które Ian Fleming miał napisać dopiero w przyszłości, odkupili Harry Saltzman i Cubby Broccoli, para producentów brytyjskich, którzy zobaczyli potencjał w Bondzie. Trochę im było żal tego Casino Royale, trochę wiedzieli, że to też nie najlepsze dla nich, jeżeli do jednej fabuły prawa ma ktoś inny. Że oni się ciężko napracują z wylansowaniem Jamesa Bonda, no a później ktoś będzie mógł się pod to podłączyć i absolutnie mieli rację, bo dokładnie to stało się raptem kilka lat później. W 1962 roku oni zaczęli Doktorem No, do którego oczywiście z czasem dojdziemy. I później co roku pojawiły się kolejne filmy, Pozdrowienia z Rosji, Goldfinger. Zrobiło się naprawdę głośno o Jamesie Bondzie i wszyscy już o nim wiedzieli i była to w połowie lat 60. jedna z najpopularniejszych serii kinowych na świecie. W międzyczasie niestety odszedł Ian Fleming, nie doczekał już premiery Goldfingera, no ale zostawił jeszcze po sobie sporo powieści i opowiadań, z których czerpano przez kolejne lata mniej lub bardziej dokładnie. No ale to Casino Royale wisiało. No i okazało się, że oczywiście Hollywood, amerykańscy producenci nie mogli nie skorzystać z okazji. Kiedy zobaczyli po trzecim, czwartym filmie, jak to wszystko świetnie działa, to stwierdzili, no to zrobimy sobie swojego Jamesa Bonda. Mamy prawa do jednego tytułu, mamy prawa do postaci, więc napiszemy, nagramy, nakręcimy i zarobimy mnóstwo pieniędzy dzięki Casino Royale. No i spróbowali, no i przecwaniakowali, bo pojawił się w 1967 roku film Casino Royale, owszem. I był to film przeobfity, o <clears throat> tak to nazwijmy kulturalnie. Fabuła dość szybko zostawia prozę Fleminga i staje się jakimś absurdalnym żartem. Zatrudniono do tego filmu mnóstwo wybitnych aktorów, którzy po prostu świetnie się bawili na planie, ale niewiele z tego wynikało później na ekranie. Podobnie próbowało to reżyserować zacne grono dobrych i utytułowanych reżyserów. John Huston, chociażby. No i też nic z tego nie przeniosło się na ekran. Jamesa Bonda, tego pierwszego, najważniejszego agenta, tutaj na emeryturze, bo odwrócono fabułę, nie, że to jest początek, tylko że to jest zasadniczo koniec opowieści o Bondzie, zagrał David Niven, aktor, <clears throat> z którym przed laty, <clears throat> przepraszam, aktor, o którym przed laty marzył Ian Fleming. Uważał go za najlepszego możliwego odtwórcę roli Jamesa Bonda. No ale to było przed laty, w międzyczasie David Niven troszkę się już posunął w wieku. No i tu zagrał emerytowanego Jamesa Bonda. Le Chiffre, czyli główny czarny charakter tej opowieści, no zagrał Orson Welles. Nie sposób było wybrać lepiej, ale z drugiej strony też straszliwie zmarnowano tego Orsona Wellesa na tym planie. Do tego jako Vesper Lynd Ursula Andress, co miało być mrugnięciem do Bondów klasycznych, filmowych, no bo przecież Ursula Andress była Honey Ryder w Doktorze No, w pierwszym kinowym Bondzie. Do tego jeszcze Peter Sellers, genialny, wybitny aktor komediowy i nie tylko. Do tego jeszcze Woody Allen, do tego mnóstwo kolegów, którzy po prostu wpadli na plan i pojawiają się tam na mrugnięcie oka. Jeśli obejrzycie ten film, warto, każdy film z Bondem warto obejrzeć. Jeśli obejrzycie ten film, to na przykład musicie trzymać uważnie oczy otwarte i nie mrugać, bo jeśli mrugniecie w złym momencie, to przegapicie Jean-Paula Belmondo, który pojawia się na moment. No i takich mrugnięć jest w tym filmie mnóstwo, bo oni po prostu na tym planie naprawdę świetnie się bawili. Nie przełożyło się to niestety na wyniki kasowe. Znaczy, ten film nie stracił. On kosztował kolosalne 12 milionów. Na tamte czasy to były wielkie pieniądze. Zarobił troszkę ponad 40 milionów, czyli nie stracili na tym, no ale liczyli na wielki sukces. Liczyli, że skumulują efekt Jamesa Bonda i efekt komediowej potrzeby ludzkości obśmiania czego się da. Nie udało się osiągnąć efektu Jamesa Bonda. Filmy, te normalne, tradycyjne z Jamesem Bondem w tym samym roku do kin weszło Żyje się tylko dwa razy z Seanem Connerym i zarobiło znacznie więcej pieniędzy. Nie udało im się wejść na poziom zarobków Jamesa Bonda. Co do parodiowania Jamesa Bonda, chyba było jeszcze troszkę za wcześnie. Potem, kiedyś poświęcimy temu cały odcinek, potem, kiedy Bond już naprawdę dobrze się osadził, zakorzenił w popkulturze, no, parodiowanie Bonda stało się rzeczą absolutnie naturalną. Mamy przecież całe cykle filmowe, Austin Powers czy Johnny English, które nie istnieją, jeśli nie traktujemy ich jako parodii Jamesa Bonda. Same w sobie są no, sympatycznymi pierdółkami, a dopiero rozpatrywanie ich z perspektywy tego, jak odbijają się od fabuł, motywów z Jamesem Bondem, jest prawdziwą przyjemnością. No i ta idea, że James Bond pojawia się niemal wszędzie, tu została pokazana po raz pierwszy, bo tu w pewnym momencie wszyscy stają się Jamesami Bondami w tej fabule.
No i to, że każdy jest Jamesem Bondem, to, że wszędzie jest James Bond, później było powtarzane, jak mówię, w wielu różnych, najrozmaitszych fabułach. Wystarczyło, że pojawił się gość w smokingu z muszką i charakterystycznym wybrzuszeniem od kabury. Już było wiadomo, że mówimy o Jamesie Bondzie. Wystarczyło, że ba, nawet przecież u nas w Panu Samochodziku w pewnym <laughs> momencie pojawia się James Bond w jednym z tomów, ale Pan Samochodzik jest lepszy. No bo tą książkę pisał Zbigniew Nienacki, a nie Ian Fleming. No więc tak było z Casino Royale w 1967 roku. No i takie przez dekady niestety mieliśmy mniemanie, mieliśmy taki został osad po tym Casino Royale, że jest taka książka, w niej jest pierwsza przygoda Jamesa Bonda, no ale jeśli się kojarzy tytuł filmu, no to jest jakieś nieporozumienie po prostu. Tymczasem Casino Royale wciąż było świetną powieścią, powieścią, która zaczynała ten wielki cykl, no i wciąż było niezrealizowanym potencjałem kinowym przez lata, przez dekady, aż wreszcie przyszedł rok 2006 i wrócił Martin Campbell, czyli reżyser, który wcześniej nakręcił GoldenEye, czyli pierwszego Bonda z Pierce'em Brosnanem. Wrócił w momencie, kiedy Pierce Brosnan odszedł, zrezygnował z roli, już się poczuł, że wystarczy, że jest zbyt stary na Jamesa Bonda. No i tu wkroczył Martin Campbell, no i wkroczył nowy odtwórca Jamesa Bonda, Daniel Craig. Producenci, wówczas już nie Cubby Broccoli i Saltzman, tylko tym razem już dzieci Broccoliego, jego córka i pasierb, którzy Wilson, jego córka, wciąż Broccoli i pasierb Wilson, oni zajęli się produkcją. Zajmowali się od już jakiegoś czasu, od filmów z Brosnanem, ale oni zajęli się wymyśleniem na nowo Bonda i stwierdzili, że skoro wymyślają na nowo Bonda, to może pora wrócić do jedynej książki, której nie nakręcono w ramach cyklu. Bo w ramach cyklu z Bondem pojawiły się filmy na podstawie wszystkich pozostałych powieści i sporej części opowiadań Fleminga. Czasami były to tylko tytuły. No, tak naprawdę ostatnim tytułem powieści wykorzystanej w cyklu filmowej był Moonraker, który nie ma nic wspólnego z powieścią. Do tego też dojdziemy w naszym cyklu. No ale wciąż wisiało im to Casino Royale. Wtedy producenci z Bondem, no stać ich było na to, żeby odkupić sobie prawa do Casino Royale i jeszcze raz opowiedzieć tą historię i dzięki temu opowiedzieć po raz pierwszy o początkach Jamesa Bonda. Pokazać, jak ten agent zaczynał. No, wtedy w 2006 jeszcze nie mieliśmy pojęcia o tym, że cykl z Danielem Craigiem stanie się jak gdyby pełną, zamkniętą opowieścią o Jamesie Bondzie. Wtedy po prostu zrestartowaliśmy Jamesa Bonda. Też nie do końca, bo jedna postać wydawało nam się, że została, czyli szefowa MI6, czyli M. Dziś, z dzisiejszej perspektywy widzimy, że M z filmów z Pierce'em Brosnanem i M z filmów z Danielem Craigiem to tak naprawdę dwie różne postacie grane przez tą samą aktorkę, przez Judi Dench, ale jednak to nie jest ta sama M. No a poza tym zrestartowano wszystko. Oto pojawił się młody, ambitny agent, pojawiły się jego pierwsze dwa zabójstwa na zlecenie brytyjskiego rządu, dzięki którym uzyskał licencję na zabijanie, te podwójne 0, 007. No i potem cała fabuła poświęcona temu, jak korzystając z jego umiejętności hazardowych, został wysłany z misją, by pokonać w pokera Le Chiffre'a. No myślę, że wszyscy ten film oglądaliśmy. Tu jest jakby co, pokazuję okładkę w tym momencie. To jest właśnie Casino Royale z Danielem Craigiem. No i wyszło świetnie. I wyszło naprawdę, odświeżono cały cykl. Bond znowu stał się bardziej człowieczy, stał się bardziej realistyczny, bez mnóstwa gadżetów, bez wielu elementów, do których przywykliśmy w tym cyklu, które już w końcowych filmach z Pierce'em Brosnanem zostały posunięte do granic absurdu, a momentami wręcz je przekraczały. Tu dostaliśmy porządnego, przyziemnego Jamesa Bonda w akcji. No i był to wielki sukces i początek nowego podcyklu pięcioczęściowego kinowego. I był to też właściwy hołd dla powieści Iana Fleminga Casino Royale. Oczywiście mnóstwo rzeczy się zmieniło. Zmieniła się rzeczywistość, bo przecież ten film, jak opowiadaliśmy w poprzednim odcinku, to są lata 50., tuż po II wojnie światowej i wiele rzeczy z tamtych okoliczności wynika i akcja dzieje się przy kanale La Manche, tu została przeniesiona do Czarnogóry. Le Chiffre jest trochę inną postacią, chociaż Zasadniczo tą samą. Mads Mikkelsen świetnie się w niego wcielił. Zmieniono nawet grę, bo nie grają tam już w bakarata, czyli uproszczone oczko, tylko w pokera. Producenci stwierdzili, że to po prostu będzie znacznie lepiej wyglądało na ekranie. Moim zdaniem bakarat też się sprawdza, ale taka była decyzja. No a poker, choć poker jest dziś oczywiście grą znacznie bardziej rozpoznawalną. Miałem okazję porozmawiać z częścią obsady przy różnych innych, nie przy tym filmie, przy różnych innych okazjach, wywiadach z gwiazdami kina i telewizji. Na planie Hannibala rozmawiałem z Madsem Mikkelsenem, na planie Westworld z Jeffreyem Wrightem, który wcielił się w amerykańskiego agenta Felixa Leitera, na planie serialu Banshee z Ivaną Milijević, która jest dziewczyną Le Chiffre'a, która nieomal traci rękę, jeśli pamiętacie dokładnie fabułę filmu. No, wszyscy wspominają, że wszyscy wspominali, nie mogłem nie spytać o Bondy, wszyscy wspominali kręcenie tego filmu jako no właśnie świetną szansę na odnowienie cyklu, świetną przygodę i kawał rewelacyjnej roboty Martina Campbella. W pełni się z tym zgadzam. No a film przywrócił po kilku latach przerwy, jakby to powiedzieć kulturalnie, no ssanie na Bonda. To, że wszyscy chcemy, wszyscy lubimy, wszyscy potrzebujemy wszystko z Bondem. Od chociażby gadżety, którymi znowu zaroiło się w sklepach, w rozmaitych pierdółkowniach z gadżetami popkulturowymi, które tak uwielbiam. Przyniosłem, proszę bardzo, zobaczcie, tam stoją trzy figurki, Le Chiffre, Mads Mikkelsen jako Le Chiffre, Judi Dench jako M i no i sam James Bond. To są właśnie figurki z tej okazji, popy, które wychodzą z Jamesem Bondem, tak jak z setkami innymi bohaterami, z setkami innych bohaterów filmów i seriali z całego świata, tymi najpopularniejszymi mitami kultury popularnej. No i tego rodzaju pierdółek wychodziły wtedy tony. No i wydawałoby się, że kwestię adaptacji Casino Royale mamy już zamkniętą, ale okazuje się, że jeszcze jest o czym opowiedzieć, ponieważ jest jeszcze jeden komiks, zupełnie inny. Znowu pokażę go do okładki, więc radzę w tym momencie przerzucić się na YouTube, ewentualnie pstryknąć na chwilę wersję wideo. Casino Royale, Ian Fleming, James Bond, Agent 007. Wydawnictwo Dynamite, które od ładnych kilku lat wydaje komiksy z Jamesem Bondem i głównie robi to samo, co kino, czyli Opowiada te fabuły współcześnie i na nowo. Ich Bond jest absolutnie współczesną XXI-wieczną postacią, podobnie jak M, jak Q, jak Moneypenny. Każdy z nich przeżywa swoje przygody, bo jest też sporo spin-offów, no ale przede wszystkim James Bond świetnie sobie radzi. No i włodarze tegoż wydawnictwa wpadli na pewien pomysł, że obok tych normalnych serii z Jamesem Bondem współczesnych i godnych uwagi, dwie bodajże ukazały się pierwsze po polsku, pierwsza zresztą z moim tłumaczeniem, nie chwaląc się, to może warto wrócić do samego początku, do fabuł Fleminga. I zaczęto przerabiać na komiksy, adaptować na komiksy po prostu bardzo wiernie i dokładnie fabuły Fleminga. Dostajemy więc opowieść, która dzieje się właśnie w latach 50., gdzie scena po scenie, dialog po dialogu autorsko, interesująco zaadaptowano Casino Royale. Van Jensen i Denis Calero są twórcami tej wersji. No jest to spore, grube wydawnictwo, no bo to nie jest krótka fabuła w końcu. Są tu świetnie oddane te emocje, ta moc, jaką czujemy siedząc przy stoliku do Bakarata, ta miłość Jamesa Bonda do Vesper Lynd, te złe rzeczy, które Le Chiffre robi Bondowi. Kawał dobrego komiksu. Warto poznawać Casino Royale w każdej możliwej wersji, no bo każdy nowy twórca wnosi do tej historii ociupinkę nowego. Trzon, podstawę stworzył Ian Fleming, kreując i postać Jamesa Bonda, i całe jego otoczenie. No a teraz albo uwspółcześniamy, albo wprowadzamy w to trochę klimatu dzięki rysunkom, albo parodiujemy. Wyszło tak sobie, ale ogólnie Casino Royale, jeśli już przeczytaliście Państwo powieść, warto sięgnąć też po inne wersje tej samej fabuły. No a w kolejnym odcinku pozwolę sobie poopowiadać Państwu o tym, co Ian Fleming zaczął od samego początku. A co później w filmach o Jamesie Bondzie pojawiało się mniej lub bardziej subtelnie, bo to jednak inne medium. I dopiero w filmie z 2006 roku dostaliśmy tym w twarz i było to mocne przeżycie. Myślę, mówię o tym, jak Bond obrywał, jak Bond był Bity, maltretowany, torturowany niemal w każdej fabule Iana Fleminga. Tu w Casino Royale zaczęło się od tego, jak Le Chiffre torturował Bonda przy pomocy pewnego krzesła i pewnej w literackiej wersji, bodajże to była taka trzepaczka do dywanów, jeśli dobrze pamiętam. Filmowo to troszkę podkręcono, no ale nie zmienia to faktu, że scena ta robi porażające wrażenie, a jak się przekonacie, czytając kolejne powieści z Jamesem Bondem autorstwa Iana Fleminga, był to dopiero początek. Dlaczego Ian Fleming lubił tak maltretować Bonda? Co tym gościu się działo i jak to przekładało się później na ekran? No i w ogóle, czy człowiek jest w stanie przetrwać tyle, co James Bond? O tym porozmawiamy w kolejnym odcinku. Już zapraszam. Kamil Śmiałkowski, Człowiek z Popkultury. Do usłyszenia przy kolejnych okazjach.